Okej, nie przedłużając dłużej wstępu, wracajmy do pytań. Okej, kilka pytań zadam, lecz z czasem mogą pojawić się kolejne. Okidoki. Co lubisz w tworzeniu filmów z gier i streamów? Lubię też tą interakcję właśnie z widzami przede wszystkim, bo to jest takie sympatyczne, że można sobie z kimś pogadać, komuś tam po, o, poopowiadać o sobie i, i w ogóle o życiu. Nie, właśnie, że do pewnego stopnia jest taka anonimowość, że z jednej strony tutaj, nie wiem, słyszycie mnie, widzicie, co ja tam robię, powiedzmy, na komputerze, ale no nie znacie mnie z prawdziwego życia, więc no, jest to dobry sposób, żeby się pozbyć jakichś takich lęków społecznych, z czym miałam dość duży problem. No, do pewnego stopnia nadal mam, więc walczę w tym, z tym w taki sposób. I to w sumie odpowiada też na pytanie Foxy, że no, chciałam się pozbyć jakichś takich lęków, trochę się otworzyć na świat. Moim zdaniem się udało. Zdecydowaną rzeczą też, którą lubię, to jest jakieś takie docenienie mojej pracy. Gdy widzę, że naprawdę to się też, że tak powiem, sprawdza, to daje dość dużą satysfakcję. Jak to jest żyć z taką ilością subskrypcji? Że chodzi ci o to, że to jest dużo, czy że to jest mało, bo no, względem powiedzmy przeciętnych na przykład komentatorów na YouTubie, to na pewno jest dużo i nie wiem, no dla mnie też to jest dużo, bo jednak dwieście osób i to jest takie no po prostu szok. No już teraz nawet więcej niż dwieście. Ale no względem wielkich youtuberów to to jestem takim dosłownie okruszkiem, który nawet nie ma większego znaczenia, ale nie, mnie to bardzo satysfakcjonuje. Cieszę się z tego i jest to jakieś takie moje osiągnięcie. Czy będą organizowane konkursy, giveawaye i losowanie na społeczności kanału? Nie, raczej nie. E, przez to, że no ani nie zarabiam z YouTube'a, ani nic, to no szkoda by mi <laughs> było po prostu pieniędzy, a naprawdę kiedy mam je, że tak powiem, wkładać w YouTube'a, no to wolę sobie kupić lepszy sprzęt albo, nie wiem, na przykład nową grę do nagrania, niżeli no rozdawać to komuś. Jaka jest twoja ulubiona gra, seria i dlaczego? No gra jako ogół, no chyba, chyba właśnie też Simsy dwa. E, seria to też Simsy. I dlaczego? Jest to przede wszystkim moja gra dzieciństwa. Bardzo <laughs> dużo w nią gram i nie wiem, taka... Bardzo lubię tworzyć i historię tych simów i po prostu widzieć też, jak, on, jak ci simowie dojrzewają, zmieniają się, potem no niestety umierają, przychodzi kolejne pokolenie i tak to się powoli zmienia. Jest w tym coś takiego uzależniającego. Ultra hard mod czy easy mod? Easy mod. Ja nie lubię za trudnych gier. W pewnym momencie się po prostu zdenerwuję i tak się skończy ta moja historia z tą grą. Miałam tego typu sytuację z Sonic Adventure dwa, gdzie w pewnym momencie doszłam do tego finałowego poziomu, do tej finałowej kampanii. Zaczęłam, zaczęłam, próbowałam, próbowałam, nie byłam w stanie to przejść. Ja się tak zirytowałam, że dopiero, nie wiem, po co najmniej kilku miesiącach dopiero dokończyłam tą grę. Czemu akurat gry i rysowanie jest twoją pasją? Nie wiem, szczerze. No znaczy, Co, spróbuję się jakiejś rzeczy, się komuś spodoba. Mi się akurat to spodobało. Właśnie rysowanie, nie wiem, czy bym powiedziała w tej chwili, że rysowanie jest moją pasją, na pewno się tym interesowałam. Teraz już raczej rzadziej interesuje, ale nie wiem, no, sprawia mi to przyjemność. E, ogółem te dwie rzeczy. Mm, sprawiały mi przyjemność. Lubię to robić, jest to dla mnie relaks. Dlatego w sumie stały się pasją. Pozdrowisz mnie? Pozdrawiam. Lubisz swoich widzów? Zdecydowanie. Dobra, teraz pytanie od Fanmereza Wielki. Skąd pomysł na nagrywanie na YouTube? To już w sumie odpowiedziałam. E, wiesz, jaką jestem, jestem pomarańczą? Nie, nie wiem. Jaka gra z Soniciem jest twoją ulubioną? Sonic Generations. E, jak oceniasz mój awatar? Jest w porządku, nawet. No, widać, tego ludka jest dość czytelny, więc plus. Czy kiedyś czytałeś mangę? Chyba nie. Ewentualnie. Tylko nie wiem, czy to była do końca manga, czy komiks e, z serii Witch. Jaki jest twój ulubiony kolor? Ulubiony kolor zdecydowanie takie fiolety, róże, niebieskie. <laughs> Powiedzmy bardziej kilka kolorów, bardziej jakieś takie zestawienia kolorystyczne niż konkretny kolor, bo tak ciężko by mi było ocenić. Czy lubisz szkołę? Są plusy i minusy szkoły. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że pewne rzeczy lubię w szkole, na przykład to, że się mogłam spotykać ze znajomymi, że niektóre lekcje były naprawdę przyjemne i dużo się z nich nauczyłam, dużo z nich wyniosłam, ale niestety minusów też jest sporo, więc nie wiem, czy konkretnie mogę odpowiedzieć, że lubię szkołę, ale mogę powiedzieć, którą szkołę lubię. Lubię najbardziej względem czasu i to było gimnazjum. Po prostu, mimo że różne rzeczy też się działy po drodze, to był to chyba najbardziej aktywny mój rok pod względem jakichś takich zajęć dodatkowych, yy, gdzie nieraz no po prostu całe dnie gdzieś tam latałam, bo trzeba było coś ogarnąć, nie wiem. Chodziłam też na wolontariat i bardzo fajnie wspominam ten okres, mimo że naprawdę dużo było pracy. Co pierwsze, mleko czy płatki? Płatki. Dobra, teraz widzę serię długich pytań. Zacznijmy od pytania od Neo Pro Gamera. No witam. Jakiego gatunku jest twój kot? Pręgowany. Szary pręgowany. Zamierzasz pokazać swojego kota? Pokazywałam mojego kota na Discordzie. Jaki masz kolor włosów? Brązowy lub blond. Zależy od dnia. Jaki masz kolor tęczówek? Mam rude oczy, jak to moja przyjaciółka mawiała. Ale w dowodzie zielone. Co myślisz o puckiej anatomii i ich szkieletach? Mm, wydaje mi się, że to chodzi o ludzką anatomię. Nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem raczej z typu każdy człowiek jest piękny i powinien się kochać. Więc spoczko. <laughs> Czy lubisz szkielety? Mm, tak naprawdę raczej nie chciałabym zobaczyć takiego prawdziwego szkieletu. Ile ważysz? Kobiet nie pyta się o wagę. Jak długo rysujesz? Jeśli chodzi o pojedynczą pracę, To nieraz nawet ponad dziesięć godzin, nie wiem, z piętnaście, zależy jak tam wyjdzie, jakie chcę też osiągnąć efekty. Różnie to bywa, naprawdę. Ale jeśli chodzi, nie wiem, po prostu tak życiowo, od kiedy rysuję, to w sumie rysuję od dziecka. Jak mi się wydaje większość osób, nie? Że za dzieciaka trochę się tam rysowało, no i po prostu mi zostało potem na dłużej. Ale mówię, w tej chwili to już raczej nie, nie rysuję. E, twoja ulubiona gra? Simsy dwa. Twoja ulubiona seria gier? Simsy. Jakie masz zainteresowania? Też już mówiłam. Głównie czytanie i YouTube. Ile lat ma twój kanał? E, mój kanał powstał trzynastego września dwa tysiące szesnastego roku, czyli jutro od dnia, kiedy to nagrywam, e, minie mi siedem lat. Ale nagrywać zaczęłam później. Mam kon- e, masz konsolę? Nie mam konsoli. Ile posiadasz gier fizycznie i cyfrowo? Cyfrowo to bym powiedziała tak, nie wiem, około trzydzieści dwa. Skoro mam dwadzieścia sześć na Steamie, jeszcze kilka wiem, że mam na E A i na Epiku, więc no coś między trzydzieści a czterdzieści na pewno. A fizycznie to mam w sumie większość kolekcji Simsów dwójki i trójki. Co wolisz, pudełkowe wydanie gier czy wersje cyfrowe? W tej chwili wersja cyfrowa jest o wiele wygodniejsza, ale w przypadku na przykład Simsów to wolałam sobie kupować pudełkowo, aż do czwórki. Twój ulubiony bohater, bohaterowie? Zdecydowanie Mały Książę. Zdecydowanie lubię bohaterów z Death Note'a, między innymi Ela. Mm, bardzo dobrze też wspominam Zaka z Angels of Death. Był dość charakterystyczny. Aqua z Oshi no Ko. Jest dość wiele takich postaci, ale w sumie no, te, które najbardziej lubię, to już wymieniam. Co myślisz o Wiedźminie? Nie oglądam, nie czytam, nie wiem nic. Twój ulubiony fast food? Chińszczyzna. Twoja ulubiona pizza? Mm, Capricciosa ona się chyba nazywa. No, taka dość klasyczna, albo z kurczakiem lubię, o. Ser, pieczarki, szynka, tego typu <laughs> rzeczy. Raczej bez jakiejś wymyślności. Hawajska też jest nie najgorsza. Twój ulubiony posiłek? Bardzo lubię paellę i ogółem jakieś tam makarony, ryże i inne tego typu rzeczy. Niestety paellę, którą jadłam, to wycofana z produkcji, więc smuteczek. Twój ulubiony napój? Głównie piję wodę, ale kiedy piję soki, to właśnie chyba ten Tymbark y, mango mięta najbardziej. Twoja ulubiona restauracja? Mm, jest taka jedna niedaleko mnie i tam jest po prostu tak dobre żarcie, no ale nie powiem, bo to by trochę za dużo zdradzało. I to jest takie mięsko polane sosem e, i jeszcze z kulkami ziemniaczanymi i to jest po prostu mm, mniam, pycha. Zbierasz coś, na przykład muszle, figurki, mangi? Zbierałam pudełka od Simsów, w sumie tak jak już powiedziałam. Mogę powiedzieć w sumie, że zbieram książki, bo ja nie lubię e-booków. Wolę zdecydowanie książki w formie fizycznej. A przydałaby mi się na nie też większa szafa w tej chwili, więc wiem już w sumie, co by trzeba było u mnie zmienić w pokoju. Jak dużo czasu spędzasz w internecie? Czasami za dużo, przyznaję się bez bicia.
Chorujesz na coś? Na przykład depresja, ataki paniki? Nie choruję. Znam siebie, wiem, że no, czasami idealnie nie jest i pewne jakieś tendencje do różnych zachowań mam. Na przykład jestem dość aspołeczna, ale to nie jest w formie choroby ani nicze-, niczego takiego. Twój ulubiony odruch? Nie wiem, o co chodzi. Na pewno to nie jest odruch wymiotny. Jaki masz telefon? Xiaomi Redmi Note dziewięć. E, twoje ulubione filmy? W tej chwili chyba te nowe Spider-Many. W sensie Spider-Man Uniwersum i poprzez uniwer-, Multiversum chyba, o. Tak to się teraz mówi. Ale tak, to uwielbiam też zdecydowanie e, Makię. Tutaj też tam powiedzmy wgląd, jak to wygląda, bo to nie, naprawdę każdemu polecam obejrzeć ten film. Naprawdę skłania do przemyśleń i no ja ryczałam pod koniec, naprawdę. I to aż za mocno. Tak też w sumie jak patrzę, to nie było pytania, chyba że jeszcze będzie, o ulubiony serial. A w sumie to też jest dość ważne, bo to Arcane. Tak, a Arcane nie jest ani anime, ani kreskówką w sumie, tak na dobrą sprawę, więc trochę problem. A, ani, a Arcane'a uwielbiam po prostu. Też byłam w nią bardzo zapatrzona. I zdecydowanie Jinx też jest jedną z moich ulubionych postaci. Jaka jest twoja ulubiona technika animacji? Zdecydowanie w trzy D, ale wolę takie dość mm, stylizowane animacje. Na przykład właśnie Nimona, e, albo na przykład ten e, Spider-Man ostatni animowany. Co myślisz o anime? Bardzo spoko. Nie, wiem, że na pewno nie lubię, nie polubiłabym każdego, e, ale na pewno coś sobie też znajdę nowego. Co myślisz o animacji jako medium? No, animacją w sumie byłam dość mocno zainteresowana też w swoim życiu. Myślałam, czy by nie iść na animatora, ale jednak zrezygnowałam. Jest to na pewno dość duża część sztuki ogólnie. Jakich innych youtuberów lubisz? Zdecydowanie Gnidusia, bo to widać. Kilka kanałów growych, między innymi na przykład Merta. Mm, nie wiem, czy to mogę powiedzieć w sumie jako youtuber, ale lubię między innymi tą animowaną serię Hazbin Hotel. I na YouTubie mam też dość sporo wykonawców muzyki. Śledzisz innych grafików na DeviantArt lub Instagramie? Nie, w sumie już w tej chwili nie śledzę żadnych grafików. DeviantArta usunęłam już dość dawno. Na DeviantArcie kiedyś na pewno oglądałam e, autorkę serii sońkowej Children Play e, Teenager, Teens Play, Children Play, coś takiego. E, I jeszcze autorkę komiksu Where Was My Hero. Bardzo fajna animacja, niestety została zdjęta, oryginalna, więc nie ma tego świetnego dubbingu, bo po prostu dubbing też był tam tak piękny i zdecydowanie to jest e, Where Was My Hero jest, jest moim ulubionym fanowskim komiksem. I to wszystko ode mnie. Pozdrawiam, również pozdrawiam.
Okej, teraz trochę pytań o Triple S-a. Czy według Ciebie mężczyzna może oddać kobiecie, jak ta go uderzy? Co prawda nie powinniśmy się bić w ogóle, zacznijmy od tego, ale przypuśćmy, że do owego incydentu dochodzi. Nie. Yy, jak dla mnie nikt nie powinien nikogo bić i gdyby naprawdę miał, miał już ktoś kogoś uderzyć, to tylko i wyłącznie już w ostatecznym akcie samoobrony. A tak, zamiast się bić, no to lepiej naprawdę uciąć pewne relacje, no bo to nie znaczy dobrze. Czy byłabyś w stanie oddać życie za Gnidela? Dopóki nie ma takiej sytuacji, to ciężko to ocenić, no bo no, nikt nie wie na pewno. Albo kogokolwiek. Mówię, to na pewno zależy od sytuacji. Co przyczyniło się do tego, że jesteś pacyfistycznie nastawiona do życia? Wiesz, że wszystkich da się odratować, każdy zasługuje na szacunek, wszyscy są wyjątkowi. E, jakaś sytuacja życia, ktoś cię tak nauczył, coś jeszcze innego? Nie wiem, raczej jestem taką, staram się być dość pozytywną osobą też. Dużo, dużo mi się w głowie zmieniło zdecydowanie po terapii i... Ale nie wiem, zawsze miałam powiedzmy jeszcze takie marzenia, że tak powiem, dziecięce. Byłam raczej nauczona w jakieś takie wartości życiowe, dość, że tak powiem, stabilne, dość raczej takie pozytywne. No trochę z bajek na pewno się wyniosło, że, że o, w życiu jest fajnie, a tak po prostu no. Na pewno też z książek Reginy Brett dużo wzięłam, takiego pozytywnego nastawienia do życia, bo to, jakie ja mam nastawienie, to zmienia całe moje życie. Ja wolę żyć w taki sposób, niżeli naprawdę nastawić się jakoś tak bardzo negatywnie. Ja wiem, że to nie jest zawsze tak idealnie, ale dopóki naprawdę to nie jest sytuacja przegrana, to nie należy się poddawać. Nawet jak jest przegrana, no to coś zawsze jest w tym dobrego. I no po prostu zależy, czy my to zobaczymy, czy nie zobaczymy. Czy miałeś kiedyś masę ciała większą lub mniejszą od prawidłowej? Niestety tak. I nadal mam. Niech. Czy jak Gnidel będzie w biedzie, to czy go nie zostawisz i wesprzesz? Tak. Taki jest też powiedzmy zamysł małżeństwa, mimo że małżeństwem nie jesteśmy, no to nie no, ja go kocham, on mnie kocha i o to też chodzi w życiu, żeby pomagać sobie nawzajem, a nie być z kimś tylko dla pewnych wartości, bo wiadomo, przy poznawaniu kogoś no trzeba patrzeć na jakieś takie rzeczy, czy na przykład druga osoba sobie jakoś radzi w życiu, czy no na przykład właśnie jest ogarnięta sama z siebie, żeby no nie było na zasadzie, że, że na przykład bym była wykorzystywana jako praca, jako darmowa sprzątaczka, albo właśnie jako pracownik, albo cokolwiek tego typu. Bo to nieraz czuć przy poznaniu człowieka, ale nie no, jak jest, no po prostu zdarzy się jakaś taka sytuacja życiowa, no to nie mamy na to wpływu, trzeba żyć dalej, trzeba sobie radzić i trzeba się wspierać.
Lubisz nosić kropy? Co to kropy? Szczerze, nawet nie wiem, co to kropy. <laughs> Z którego rysunku jesteś z siebie najbardziej dumna? To jest w sumie dobre pytanie i na dobrą sprawę ja to chyba muszę sobie przypomnieć te moje rysunki, bo tak dawno do tego nie sięgałam, że już nie pamiętam, co tutaj konkretnie mam na kanale. Jak teraz tak patrzę na moje prace, to na pewno, mimo wszystko, mimo że to jest takie, yy, mimo że to są dość niepokojące prace, yy, to bardzo lubię moje motywy Sonic Exe, między innymi właśnie Kto następny. Ta miniaturka tak czarna, że nikt, nic nie widać, ale szczerze ja się tam naprawdę napracowałam. I dużo zadbałam o szczegóły. No w tej chwili na pewno zrobiłabym to o wiele lepiej, ale w tamtym momencie, kiedy to kończyłam, to byłam naprawdę z tego bardzo dumna. E, nadal jestem dumna z Oriego. Zdecydowanie jedna z lepszych prac, nawet na tą chwilę. Bo nie wiem, jakbym to miała, że tak powiem, lepiej zrobić. No na pewno by się dało, ale po prostu taki efekt świecenia to było też coś nowego w moich pracach. I zmieniło już późniejsze prace o sto osiemdziesiąt stopni. Z tego typu rysunków to też ostatni Sonic Exe o nazwie Powrót. E, mi się bardzo podobał. Grafika Gnidela What Are You Doing? Ta, pamiętam, z niej wycięłam dość, yy, zrobiłam dość śmieszną grafikę, którą sobie użyłam nawet w miniaturce Amnezji. E, podoba mi się moja też praca Crash Bandicoot i Sunset Shimmer. I to w sumie wszystkie, jak na tą chwilę. Ulubione danie? Sushi albo krewetki, chińszczyzna, tego typu rzeczy. Niam. Czy byłabyś zainteresowana w zagranie owych serii? Kirby? Niekoniecznie. Mega Man? Też raczej nie. Spark? Mm, jedynkę być może, dwójkę i trójkę też niekoniecznie. To są właśnie gry bardziej pod Gnidela, mam wrażenie. Czy byłaś wymagającym dzieckiem pod względem majątkowym? Ciuszki, gry, akcesoria, makijaż? Zdecydowanie nie. I nadal nie jestem jakimś człowiekiem, że tak powiem, drogim. Wolę sobie naprawdę pojechać, nie wiem, na giełdę i kupić sobie jakieś ubrania za pięćdziesiąt złotych, niecałe, czy, czy co. Bo ja wiem, że i tak to mi się, nie wiem, czy znudzi, czy, czy potem będzie to, trzeba to wymienić, czy cokolwiek. Nie muszę mieć markowych ciuchów, nie muszę mieć, nie, nie muszę być naprawdę jakoś na bogato. E, I wolę zdecydowanie sama sobie, powiedzmy, zarobić na pewne rzeczy, zapracować, niżeli to dostawać. Więc w wielu przypadkach po prostu by, y, było to na zasadzie, że ja sobie uzbierałam, albo była jakaś umowa. Na przykład kiedyś miałam umowę z bliskimi, że za średnią pod koniec roku powyżej pięć... Nie, za średnią z paskiem e, dostanę tablet graficzny. I się udało. I dostałam. Czy nienawidzisz swoich byłych?
Staram się nie nienawidzić ludzi. Wiem, że to jest dość ciężkie i nieraz niemożliwe i na pewno mam niechęć do, do pewnych tych. No cóż. Do pierwszego to takie, no szkoda, że się w sumie drogi rozeszły, w sensie w kontekście takim przyjacielskim, bo równie dobrze nie miałabym nic przeciwko, gdyby no troszeczkę inaczej to wyglądało. No z drugim nie chciałabym mieć ponownego kontaktu, to na pewno. Ale i wiem, że niektóre po prostu rzeczy były potrzebne, żebym też ja dorosła, żebym się rozwinęła, by też się nauczyć na błędach swoich. Więc coś tam im jednak zawdzięczam. Jaki jest twój cel w życiu? Jestem człowiekiem zdecydowanie bardziej rodzinnym, bardziej pod bliskich, że tak powiem, podchodzącym, więc no ja najbardziej bym chciała, e, naprawdę mnie do pracy nie ciągnie. Ja bym nie chciała tak chodzić do pracy. E, ja bym mogła sobie właśnie być w domu, wychowywać dzieci, się właśnie zajmować, ogarniać mieszkanie, zwierzątko i, i na takiej zasadzie. Tyle by mi wystarczyło. Jaki jest twój wzrost? No, lekko powyżej metr sześćdziesiąt. Jaką formę treningu wolisz? Biegać czy podnosić ciężkie, e, ciężkie rzeczy? Ani jedno, ani drugie. Zdecydowanie wolę pływać. To pobudza wszystkie mięśnie, a nie jest też takie... Mm, nie lubię takich treningów bardzo skupionych właśnie na ćwiczeniach, że takich dość nieprzyjemnych, poważnych, a pływanie jest po prostu zabawne. Jaki jest twój kolor włosów? Mówiłam, czasami blond, czasami brąz. Zależy nieraz jak się ułożą, jaki jest dzień, czy jest światło, czy nie ma światła. Naprawdę. Ja ostatnio sobie farbowałam, ostatnio, no, no jakiś tam czas temu farbowałam sobie na brązowo, dość ciemny brąz te włosy, a znowu już mam teraz blond prawie, że. Czy według Ciebie mamy wojnę kulturową w, w kraju za... w kraju ze względu na papieża? Nie interesowałam się w tym temacie, więc raczej się nie wypowiem. Czy memy szkalujące papieża powinny zniknąć według Ciebie na zawsze? Mm, jeśli są szkalujące, gdzie naprawdę to jest jakaś taka mowa nienawiści, to tak. Jeśli to ma po prostu być zabawne, yy, wykorzystywane właśnie dla takich luźnych żartów, to czemu nie? Czy jako kobieta zawsze musisz wchodzić pierwsza? Nie. Nie. Mamy równouprawnienie i no kwestia po prostu szacunku do siebie nawzajem to nie wiem, wolę nie upierać się przy takich jakichś stereotypach. Niektórym pasują, niektórym nie. Pod względem powiedzmy właśnie takiego mojego celu życiowego to jest dość stere- stereotypowy, że tak powiem, jak w starych czasach, ale, ale nie, ja jestem raczej pod... Jestem raczej nastawiona, że każdy powinien być szanowany równo e, i szanować drugiego człowieka ta, e, w taki sam sposób. No ale też mimo wszystko, żebyśmy każ- by każdy mógł docenić jakąś swoją taką inność i wyjątkowość. Do zobaczenia w kolejnej części. Bajo!